ลูกลูกที่เจ็ดเจ็ด
Zgodnie z artykułem czternastym przepisów gry w piłkę nożną, bramka słusznie została uznana, ponieważ piłka ani nie zatrzymała się, ani nie wyszła poza pole gry. Przepis ten znalazł zastosowanie również w tej sytuacji. Marokański bramkarz Khalid Askri był święcie przekonany, że jego obrona zakończyła się sukcesem.
بمعمر في التنفيذ يضيع بالفعل لاعب شاب الثقة
Sędzia szybko wyprowadził go z błędu, uznając trafienie.
أو لا؟ نعم، الكرة تسدد وهدف لفريق المغرب الفاسي، هدف لفريق المغرب الفاسي ثلاثة اثنين.
Rzuty karne to nieodłączna część futbolu. Dla przykładu, tylko w poprzednim sezonie Ekstraklasy podyktowano je aż sto dwadzieścia dziewięć razy. Gdy weźmiemy pod uwagę mnogość lig na całym świecie, staje się jasne, że z tym elementem gry musi się wiązać sporo ciekawych sytuacji. Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Konrad Szymański. Sprawdźmy zatem, jak można podejść do rzutu karnego. Niemal bliźniacza sytuacja do tej z początku filmu, którą warto obejrzeć dla reakcji meksykańskich komentatorów.
¡Increíble! Increíble, increíble, increíble. No lo puedo creer. Lo que acabo de ver se ve una vez cada diez años. Increíble el gol.
Najsłynniejszym sposobem wykonania rzutu karnego jest Panenka, na cześć Antonina Panenki, który w siedemdziesiątym szóstym roku tak zwaną wcinką pokonał bramkarza R F N. Jednak ta sztuka nie wszystkim się udaje. Podobnej próby podjął się Amir Sajud, z tym, że Algierczyk chyba do końca sam nie wiedział, co chce zrobić.
الجزائري أمير سعيود على موعد وجها لوجه مع الحارس هيثم جمال، كل يترقب. أمير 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 <laughs> يسدد أمير، ولكن سقوط أمير على أرضية الملعب، وهنا أمير يحصل على إنذار أصفر وضاعت فرصة إحراز الهدف الخامس.
Zdecydowanie lepiej poradził sobie Ashad Ali, który ponoć celowo wywrócił się podczas biegu, po czym wykorzystał rzut karny.
Well, is that going to count?
Mansour is looking towards the referee. And then he picked himself up, looks at the referee and uh, proceeded to put it.
Tutaj ciekawostka. Podobnie zachował się Thomas Müller. Niemiec dosłownie miesiąc później w meczu z Algierią na Mistrzostwach Świata w Brazylii potknął się przy rzucie wolnym. Miało to zdezorientować przeciwników w murze, za których plecy momentalnie wbiegł. W późniejszym wywiadzie przyznał, że całość była elementem taktyki, jednak dostał złe podanie. Nie wierzycie? Zatem spójrzcie na to nagranie z treningu reprezentacji Niemiec. Ian Henderson z Rochdale od początku planował strzał panenką. Co prawda plan nie do końca się powiódł, bowiem piłka odbiła się od poprzeczki. W takiej sytuacji wykonawca jedenastki nie może ponownie dotknąć futbolówki. Lecz Anglik zachował przytomność umysłu, uchylając się, dzięki czemu jego kolega z drużyny trafił do siatki. A może właśnie taki był plan? Poprzeczka i słupki często pomagają piłkarzom, a w niektórych sytuacjach rolę tę pełnią sami bramkarze. Jordan Kerry to angielski bramkarz, którego uratowała poprzeczka przy jednym z rzutów karnych. Jednak wobec dobitki był już bezranny, na co zareagował w kapitalny sposób. Jeszcze większe zamieszanie miało miejsce we Francji, jednak tu koniec końców obyło się bez bramki. Lecz czasem nawet największe poświęcenie bramkarza może nie wystarczyć, gdy z karnego dobija twój kolega z drużyny.
Sebőknek voltak már óriási bravúrjai, és van még egy! Aztán egy micsoda öngól! Hát ez hihetetlen! Ez hihetetlen! Gyurica! Ez nem igaz.
Dobitką może popisać się również sam sędzia. O tym przykładzie opowiadałem szerzej w filmie pod tytułem Czy sędzia może strzelić gola? Arbiter spotkania, Ataj Dautow, w niefortunny sposób pokonał bramkarza i zgodnie z przepisami musiał zaliczyć to trafienie.
Нанесен с одиннадцатиметровой отметки. Он уже был в игре, вратарь его отбил.
Игра возобновилась. Мяч отлетел в ворота.
Ale jeśli nagle, ni stąd, ni zowąd, do wykonania jedenastki podbiega kibic, to niestety, ale o zaliczeniu bramki nie ma mowy. Tak było w meczu pomiędzy F C Saturn a Spartakiem Moskwa.
И человек побежал. Давай, забивай. Какой жесткий парень. Молодец. Ну что, охрана-то спит.
Wykończenie na tyle spodobało się realizatorowi, że ten postanowił puścić powtórkę.
Довольно много народу сейчас присутствует на поле.
Czasem do karnego nawet nie trzeba podbiegać, co udowodnił Aduriz pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku. W meczu z Realem Valladolid zawodnik Atletico Bilbao ustawił piłkę w wyznaczonym miejscu. Gdy sędzia zagwizdał, Aduriz zamarkował krok do tyłu, po czym oddał strzał. Wróćmy na chwilę do przepisów, które mówią o tym, że dopuszcza się wykonanie rzutu karnego piętą pod warunkiem, że piłka zostanie kopnięta do przodu. Właśnie tak było w przypadku Theyaba Awany.
يتقدم للكرة ويحاول و... الله، هدف سادس إماراتي، هدف سادس إماراتي بطريقة جميلة، بطريقة غريبة، بطريقة رائعة. ذياب عوانة وضعها بهذه الصورة الحلوة الحلوة.
Co prawda na treningu, ale moim zdaniem jeszcze lepiej poradził sobie Jetro Willems. Zgadza się, w bramce stał Huntelaar, mimo to przyznajcie, że technika niczego sobie. Innym nietypowym wykonaniem jedenastki jest strzał, uwaga, saltem.
Мырова.
Sztuka ta udała się piłkarzowi Rubina Kazań, Norikowi Awdalianowi.
Авдалян. Какой шикарный удар прямо в девятину от Норика Авдаляна. Ну что ж, у нас прямо настоящая феерия стандартов в сегодняшний игровой день. Да и в принципе здесь, в Казани, такой красивый пенальти сейчас забивает Норик Авдалян, который...
W internecie można znaleźć więcej tego typu strzałów w ligach amatorskich. Może nie saltem, ale równie niecodziennym uderzeniem popisał się Maciej Adamiak podczas meczu T V N u z T V P. Nagranie obiegło dosłownie cały internet. Dziś ma ponad trzy miliony wyświetleń.
Maciej Adamiak, on teraz staje oko w oko z Kubą Wesołowskim. Adamiak! O! Ho, ho! Proszę sobie oglądać tego karnego długo i z-, ciekaw jestem, czy tak na bieżąco są Państwo w stanie zobaczyć, jak strzelił Adamiak.
Jak jeszcze można zaskoczyć bramkarza? O tym najlepiej wiedzą piłkarze Sanfrecce Hiroshima. Bezsprzeczne podyktowanie jedenastki przez sędziego. Japończyk Tomoaki Makino ustawia piłkę i robi kilka kroków do tyłu. Jeszcze tylko dwa głębokie wdechy, wyjście poza pole karne i strzał kolegi z drużyny.
いや違う、佐藤寿人。ああ、これは。
Jak ta sytuacja ma się do przepisów? Artykuł czternasty mówi o tym, że zawodnik wykonujący rzut karny musi być jednoznacznie zidentyfikowany. Wtedy, w dwa tysiące jedenastym roku w Japonii, ta bramka została uznana. Jednak wedle dzisiejszych przepisów sędzia śmiało mógłby nie zaliczyć tego trafienia. Piłkarze Sanfrecce najwyraźniej lubują się w nietypowym wykonywaniu rzutów karnych. Rok wcześniej jeden z nich rozegrali w ten sposób. Była to pewnego rodzaju reprodukcja karnego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w wykonaniu Johana Cruyffa i Olsena. Choć zapewne wielu z Was najbardziej kojarzy sytuację z lutego dwa tysiące szesnastego, gdy tego samego dokonali Messi do spółki z Suarezem. Z kolei ja do spółki z piłkarzykami nagrałem najnowszy odcinek quizu piłkarskiego pokera, który teraz widnieje na waszym ekranie. Zapraszam was do obejrzenia, do zostawienia łapki w górę dla zasięgu i tymczasem dziękuję wam za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.